Dzień dobry Państwu. Jestem z gminy Świecie, wieś Czapelki, rolnik od urodzenia, jak to mówią. trzydzieści lat przewodniczący Komisji Rolnictwa w Świeciu i radny gminy Świecie. Ja oglądając siódmego stycznia program w telewizji Polowanie na Suwałkach, to w, po prostu po, wnet mnie szlak trafił. Jak ja widziałem, jak weterynarze powiatowi, niepowiatowi, wszyscy szkolą nas, jeżdżę na te szkolenia, bo jestem też myśliwym od trzydziestu lat. Jakie my mamy, jakie my mamy prowadzić bioasekurację, jak przestrzegać tych warunków, a tam jak zostało pokazane, że nikt nie miał, żaden weterynarz nie miał odzieży ochronnej. Nie przestrzegano tego przy znoszeniu na y, hałdę dzików, rzucano jeden na drugi, wtedy we wniesiono ich do chłodni, gdzie wisiały jelenie, daniele, cała zwierzyna płowa. Dziki były wrzucone i te patrochy, nie patrochy, wszystko. Żaden dzik nie był zabezpieczony od A S F-u. Ten redaktor, który to nagrywał, siedziałem od początku do końca, później sobie włączyłem, bo w internecie idzie to jeszcze raz obejrzeć. Do syna mówię, włącz mnie w internecie, niech si zobaczę jeszcze raz. Ludzie, no jak nas A S F nie ma zeżryć? Musi, bo nam się mówi, że mysz nie ma wejść, chociaż w zeszłym roku minister mówił, że wybiegi mamy robić, świnie do lasu wypuszczać, żeby mogli polatać, bo mieszkam kilometr od lasu, to i wilki, i lisy, i wszystko, jak wiadomo, lata w koło chlewni. Teraz mam ogrodzić, nie wiem, jaki wysoki ten płot, bo ja widziałem, jak na dwa i pół metrowym płocie lis szedł do góry jak po drabce. Nam się wciska takie bajery, bo i Nadleśnictwo Dąbrowa organizowało te, te szkolenia przeciw A S F-owi. Co my mamy nie przestrzegać? To jak pan powiedział, ile my pieniędzy wydali na tę bioasekurację, na te płyny i jak pan powiedział, to nic nie daje. Co to ma dać, jeżeli sama władza od góry bierze udział w polowaniu i rozprzestrzenia to? Lekarz weterynarii przywieziony przez dzielnicowego, ta pani doktor nie wysiadła z samochodu nawet. On mówi, to pani wysiądzie, zobaczy, tu leżała pryzma dzików i kałuża krwi je, ale liśćmi je przysypane, odgarnąć pani. Ja nie będę wysiadać, ja wiem, co to było.
Panie
I dobra, niech dokończę już. Ale jeżeli takie coś będzie trwało dalej, jak tu któryś z panów powiedział, chyba pan wiceminister, znam pana z innej strony, ale dobrze, że pan awansował. Jeżeli tak będzie to dalej trwało, to tak jak świętej pamięci Lepper mówił, my będziemy konsumentem. W Niemczech potrafiono wybić w jeden rok dziki, skończyć z A S F-em i teraz się odgrodzą od nas i nas udławią tym A S F-em. Czemu jak Jurgiel chciał grodzić od Ruska Ten A S F płotem wywalono go. No po to, żeby to się rozniesło, żebyśmy byli chyba konsumentem. Śmietniskiem już jesteśmy, bo te hałdy, co się palą, to mają pozwolenia od ministra środowiska. Złomowiska, co się palą, mają pozwolenia z zachodu sprowadzać złomowiska. Co nam zostało? Ta zdrowa żywność? Panowie, nie łudźmy się. Ja mam sto hektarów i jeżeli tak jak kiedyś lekarz weterynarii wszystkie nam te małe ubojnie zlikwidował, zamknął, tak teraz my mamy ich odbudowywać? Po co?
Nie, to, to tutaj jednak kilka, jednak kilka, kilka uwag i, i kilka, i kilka sprostowań jest koniecznych.
Dziękuję.
No na pewno minister rolnictwa, żaden minister rolnictwa nie zalecał, aby wypuszczać świnie do lasu, żeby się tam pasły. No to, to nie wiem, skąd pan to wziął. Na, na pewno minister Ardanowski, ani minister Jurgiel takich propozycji dla rolników nie przedstawiał. To po pierwsze. Po, po drugie, po drugie, to co, to, co stało się na przykład w Belgii czy w Czechach, jeśli chodzi o A S F, czyli po wykryciu pierwszych przypadków ogrodzenie terenu i eliminacja na tym terenie wszystkich dzików, to można było zrobić w Polsce w dwa tysiące czternastym roku, kiedy A S F się pojawił. Natomiast przez kilka lat, kiedy A S F się rozprzestrzenił no, na, duże, na dużym obszarze naszego kraju, to to nie jest już recepta na likwidację tego problemu. I jeśli pan mówi, że zupełnie bez sensu są te obostrzenia, bo przecież i tak, i tak się coś tam wydarzy, no to nie, to, to, to jeśli byśmy w ten sposób myśleli, no to znaczy, że wywieszamy białą flagę, kapitulujemy, mówimy ok, robimy to, co Hiszpanie, o czym pan minister mówił, trzydzieści pięć lat walczyli, po czym y, wybili wszystkie świnie, wszystkie dziki i nie było produkcji. To nie jest recepta dla naszego rolnictwa. Dla naszego rolnictwa receptą jest po pierwsze, i niedawno przyjęliśmy przecież odpowiedni projekt ustawy, on już jest, on już jest podpisany przez pana prezydenta, który mówi, że działania muszą iść dwutorowo. Z jednej strony ograniczenie populacji dzików, a z drugiej strony bioasekuracja. I jeśli nie będzie stosowało się tych dwóch metod naraz, to niestety tego problemu nie rozwiążemy.
Pamiętajmy o tym. Sam pan powiedział, że jest pan myśliwym, uczestniczy w polowaniach i nie ja nie jestem i nigdy nie byłem i chyba nigdy nie będę, ale pamiętajmy o tym, że wszystko sprowadza się do ludzi. Jeżeli pojedynczy, czy nawet grupa weterynarzy zachowuje się niezgodnie z bioasekuracją i nie przestrzega bioasekuracji, bo tak jest, że i lekarze nie przestrzegają higieny i y, y, zdarza się, prawda, pojedyncze osoby i weterynarze nie przestrzegają i wszyscy. My dzisiaj, to o czym powiedzieliśmy sobie chwilę wcześniej, nie możemy dopuścić już do tego, żeby ktokolwiek wchodził do naszego gospodarstwa, nawet weterynarz, i jeżeli on nie będzie przestrzegał bioasekuracji, nie powinien pan i pan i każdy wpuścić takiego e, fachowca czy inspektora. Jest pani, z nami pani prezes Agencji Restrukturyzacji i również pracownicy Agencji Restrukturyzacji też będą musieli przestrzegać podczas różnego rodzaju wizyt czy kontroli bioasekuracji, bo takie są wymogi chwili, kiedy tak zostaliśmy zaatakowani przez, przez ten wirus. I znowu pojedyncze przypadki osób, które zachowują się nieodpowiedzialnie, trzeba piętnować, ale nie mówić, że ogólnie wszyscy tak się zachowują, a nie daj Bóg, że ktoś takie nakazy stosuje, że należy to robić.
Jeżeli chodzi o ten A S F, to co było tak bardzo tutaj eksponowane mocno, powiedzmy sobie prosto rzecz. Jak to się stało, że w Brukseli pojawiło się ognisko A S F? Kilku dżentelmenów z Zabuga z kanapkami, z, z mięsem zarażonym przyjechało do, do Brukseli, zje-, nie dojadło, rzuciło, tamtejsze dziki, dziki to zjadły i nagle mamy w Brukseli, y, ognisko A S F.
No do, dokładnie w, w Belgii, tak?
Co musimy zrobić? Musimy zrobić to, że na granicy wschodniej, tak jak jest na granicy amerykańsko-meksykańskiej, musi być absolutny, kategoryczny zakaz przewożenia żywności. I absolutny, kategoryczny. Jeżeli, i to musi być egzekwowane. Czyli nie taki płot budowany, ale to, że ktoś pod karą usunięcia wizy nawet wjazdowej nie ma prawa wozić żadnej żywności z terenów wschodnich do nas. I to jest podstawowa walka z A S F. Podstawowa walka, bo to ludzie przenoszą A S F, nie zwierzęta. To powiedzmy sobie, nie?
Znaczy, w, w, szanowni Państwo, do, do, cieszę się, że rozmawiamy na wiele tematów, ale nie wiem, słychać mnie.
Dziękuję.
Ale dzisiaj to, co powiedział pan poseł, A S F mamy w Polsce i to w, naprawdę w wielu miejscach tych ognisk jest bardzo dużo i mogliśmy to zrobić sześć lat temu, siedem lat temu. Dzisiaj rzeczywiście i tych wektorów przenoszenia jest niestety znacznie więcej niż tylko ludzie. Częściowo ludzie. Mamy też dziką zwierzynę, mamy niestety coraz więcej stat-, watachy wilków, które przemieszczają się również po pięćdziesiąt kilometrów i to pan Zbigniew jako myśliwy potwierdza w ciągu doby, czyli tych sposobów przenoszenia się tej bardzo niebezpiecznej choroby jest tak dużo, że nie wystarczy jeden prosty sposób, żeby odgrodzić się dzisiaj. Dzisiaj słyszymy o tym, że, że Duńczycy budują płot i grodzą się od Niemców i, i ty, wszyscy są przerażeni, a natomiast A S F jest już na wszystkich kontynentach i to jest wielki kłopot i wyzwanie i myślę, że w takiej sytuacji, takiego zagrożenia nie czas, żeby, żeby przerzucać się winą, po prostu to się zdarzyło i dzisiaj trzeba działać bardzo precyzyjnie i nie udawać, że, tego problem, że ten problem da się rozwiązać jedną prostą regulacją.
Panie ministrze, panie pośle, działanie pięć jeden.
Działanie, które ma umożliwić dostosowanie się do bioasekuracji gospodarstw, ale w budynkach ja, producent trzody chlewnej, nie mogę zrobić nic, bym musiał mieć krowę, kupić ją i dopiero wtedy mogę jakiekolwiek inwestycje w budynkach robić. Czas, żeby w końcu też te małe gospodarstwa miały za co zrobić tą bioasekurację, tak jak były te w zeszłym roku działania ruszone i to działanie pięć jeden, żeby było w końcu rozsądnie napisane, bo traktowanie tego jako ukrytą modernizację jest totalnie, totalną bzdurą, bo inne zadania ma modernizacja, a inne zadania ma dostosowanie do bioasekuracji. Nie będę przedłużał, bo jeszcze tych pytań bym mógł mnożyć.
No, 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 niech pan.
Szanowni Państwo, chciałem dopowiedzieć co do bioasekuracji, że jedyną metodą jest po prostu nikogo nie wpuszczać do środka. To jest jedyna metoda. Nie możemy zaufać żadnym środkom dezynfekującym, jak tu się przekonaliśmy. Środki po, pomimo to, po, poza tym nie działają w temperaturze poniżej zera. One może się nie, rozpu-, nie, nie zamarzają, ale one nie działają. Jedyną metodą według mnie praktyka jest po prostu nie wpuszczać nikogo. Jest to niemożliwe. Oczywiście jak najbardziej śluza. Jak najbardziej śluza, ale dezynfekcja kół samochodu moim zdaniem nic nie daje. Wchodząc do świniarni trzeba się przebrać, umyć i to jest najlepsza metoda. Programy na, na przystosowanie gospodarstw typu ogrodzenia, czy, czy śluzy, czy, czy niecki dezynfekcyjne, myślę, że to jest nabijanie pieniędzy komuś tam, a niewiele to pomaga. Jedyną metodą, jeszcze raz powtórzę, nie wpuszczać.